Halo! Witajcie kochani, jesteśmy w przepięknym miejscu w dworku w Gogolewie. A dlaczego? Dlatego, że zbliża się dwudziesty dziewiąty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a to miejsce oczywiście wspiera tą inicjatywę. Serdecznie zapraszamy Was na aukcję Allegro, którą jako sztab w Książu Wielkopolskim organizujemy i cóż, tam możecie wylicytować wspaniały pobyt właśnie w tym cudownym miejscu. Zaglądajcie na ich strony internetowe, na profile facebookowe, zobaczycie, jak tu pięknie. A tymczasem zapraszamy Was również na nasze social media i tam mnóstwo atrakcji i mnóstwo propozycji, które przygotowaliśmy w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Co dla Was mamy? Mnóstwo gadżetów, mnóstwo, mnóstwo płytek Wikcyca i dużo gadżetów, które w zestawie obejrzycie je sobie na Allegro i na stronie internetowej, a oto voucher, który sprawi, że znajdziecie się w Gogolewie. Do zobaczenia, siema!